Podsumowanie, Pana, ja wiem, no, może być bądź... ja może być czy nie, ja halo, może być koniec, Pana, mama zaczyna, może kończy. Kończy. kończy, Mama zaczyna, premier, uwaga, premier. To premier, panie premier. kończy, uwaga, To się, Mateusza. dzień. Data na końcu, pierwsza mama. Poczekamy, spytamy się Mateusza

siesseie van ja, jy hoor kapperd het jy. Nie hoor nie. Nie hoor nie. O, nou, ons gaan. Daai sien jy, jy moet pas op. Kapier dit. Wat hulle pas op gas, op gas, op gas gaan. Twee rense dis.

To pasik. Mało Nie, yes, brawa! do to Nie, brawa! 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 ma brawa! Nie, pasek? Nie, Nie, Ciocia! Nie, brawa! Nie, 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 pójdzie Nie, Nie, بذارید شنکن. با تو، خاطر شما، ای خانم، ای وای. Ja mam się z Brawo, Matiąc z Kolega, tak, czy wujek? Kolega, czy wuje? Wujek, ja, Tak, wuje? Tylko nie Wuje? Wuje? No. Ja, wuje? Wuje? się. Poczekaj, Wuje? Zdjęcie, dobra. Wuje? ja! Wuje. O, ja.